Zobacz, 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 my to. Oj!
Brawo.
A ma 4.
Brawo, wszystkie zebrane kółeczka.
Widowiskowo to robi wszystko.
Aha.
Ten najstarszy.
Ten, o! Brawo.
No.
Najstarszy to tak najbardziej rzeczywiście robi.
O, ja to, widzicie, ten na żywo, ja ten dom, tak.
Brawo, rycerz Andrzej.
Oj.
Jeden zabrał.
No fajnie, nie?
Ten najstarszy z nich tak jak mówisz, on to tak robi bardziej, a ci to robią, no bo...
No, tak.
Wow!
Brawo, rycerz Oskar.
No, tak, ale zaraz jak to zrobisz, to mazarnia, a tamten to pewnie...
Wszystkie pierścienie zebrane.
Taki typowy rycerz. <laughs>
No, no, no. Oddaje się sprawie, nie?
Brawo.
Ile dwa zabrał.
Rycerz Adrian.